Na sam początek, zanim zajmiemy się głównym tematem tego dzisiejszego materiału, czyli tym eksperymentalnym zakazem zadań domowych, już na tę chwilę wprowadzonym przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, musimy, a tak naprawdę ja muszę zadać wam pewne pytania. Jakby tak trzeba było z miejsca oszacować, ile godzin tygodniowo spędza średnio 15-latek w Polsce nad zadaniami domowymi, to jak byście odpowiedzieli? I nie rzucam sobie tego pytania tak po prostu w eter, tylko ta odpowiedź może być całkiem istotna. Dane na ten temat udało się zebrać od uczniów Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju OECD za pomocą badania PISA, chciałoby się powiedzieć niesławnego, bo z racji, że za jego pomocą bada się zarówno postęp ucznia w różnych dziedzinach, jak i po prostu jego środowisko, predyspozycje, możliwości i szuka się po prostu korelacji między otoczeniem ucznia a jego progresem. To właśnie ta część badania, w której porównuje się postęp ucznia z danego kraju z innymi krajami biorącymi udział w badaniu, no stała się takim swojego rodzaju konkursem. No i różne media lubią się potem chwalić, że Polakom tak fajnie idzie, że niższa tendencja spadkowa niż gdzieś tam. No i przez tę właśnie złą sławę byłem troszeczkę tak sceptycznie nastawiony do tego badania. Natomiast okazało się, że mierzy ono naprawdę wiele różnych aspektów okołoedukacyjnych. No i chociażby na potrzeby naszej dzisiejszej dyskusji będę odwoływał się do tego badania, bo sporo rzeczy, które sobie tutaj poruszymy, zostało za pomocą tego badania w różnych latach zmierzone. No i wracając do tego czasu spędzonego nad zadaniami domowymi, zostało to zmierzone przez PISA i zostało to zmierzone w roku 2012, więc no nieco dawno. OECD nie bada za pomocą tego badania tych samych rzeczy co roku, one poniekąd się pokrywają, natomiast nigdy nie jest to dokładnie to samo. No i w ostatnich latach trafiliśmy jeszcze lockdown, więc no niektóre te rzeczy tutaj mogłyby nie być tak dobrze mierzalne, jak były jeszcze nie tak dawno temu. No i właśnie kwestionariusz z tego badania ukazał, że polscy piętnastolatkowie spędzają nieco mniej niż 7 godzin w tygodniu robiąc prace domowe. Spróbujmy określić, czy jest to dużo, czy jest to mało. Ja tylko chciałbym zaznaczyć, że kiedy obetniemy sobie sobotę, niedzielę i tygodniem uczniowskim uczynimy no taki nasz typowy tydzień roboczy, to do średnich 30 godzin spędzonych tygodniowo w szkole przez takiego piętnastolatka, dorzucimy sobie jeszcze te 7 godzin nad pracami domowymi, to wychodzi nam trochę mniej niż pełen etat w pracy. A nawet możemy powiedzieć sobie, że no wychodzi cały etat, bo musimy jeszcze do tego uwzględnić naukę na sprawdziany lub też systematyczną, którą głęboko wierzę, że ktoś w sumie praktykuje. Ale okej, to jeszcze nic nie znaczy. Nie jeden stryjek czy dziadek powie, że jak już te 30 kilometrów do szkoły naczłapał, to fakt, że tylko pełny etat by musiał robić, a nie żadne nadgodziny, to by było zbawienie dla niego. I że żaden problem, i że o co w ogóle chodzi. Jak popatrzymy sobie na materiały załączone w tym właśnie badaniu, to znajdziemy referencję tutaj do roku 2003, gdzie ilość tych godzin spędzanych tygodniowo w domu nad pracą domową wynosiła 8. Ogólnie by się chciało powiedzieć, że to jest tendencja wszechobecna, przynajmniej jak popatrzymy na kraje członkowskie OECD, ale no faktycznie jest mniej, jest mniej. No to teraz popatrzmy sobie na inne elementy tego badania, a tak dokładnie do tej właśnie niesławnej części, gdzie badane są umiejętności uczniów. Prezentują się wyniki od roku 2000 do 2022.
No i tutaj chciałby się pewnie powiedzieć, że od kiedy te zadania domowe zmalały o tę kapeczkę, to wyniki są lepsze. Mam nadzieję, że nikt tak nie pomyślał, bo akurat korelacja między tymi dwoma elementami jest absolutnie niemożliwa. No jakby o tym porozmawiamy sobie jeszcze, to dopiero nadejdzie. Natomiast żeby ten piękny wykresik, w którym widzimy różne wyniki z różnych lat, z różnych przedmiotów, przydał się nam, to możemy zrobić z nim coś pożytecznego i zestawić go z takimi samymi z innych krajów, które brały udział w badaniu. Rzućmy sobie okiem na Holandię, Niemcy, Kanadę, Estonię i Finlandię. Jak widać, te kraje z reguły radziły sobie lepiej na tych testach. Zwracamy tutaj uwagę w szczególności na matematykę, która jest takim, no z reguły jest właśnie najlepszym wyznacznikiem gdzieś tam tego postępu w danym kraju, jeżeli chodzi o edukację. No i okej, poszło im lepiej. I co z tego? Po co ja to wszystko tutaj wrzuciłem? No jak można było się spodziewać, w tych krajach zadaje się mniej prac domowych uczniom niż w Polsce. Takie państwa wybrałem tutaj po to, żeby zaprezentować gdzieś tam pełne spektrum tych wszystkich krajów, jeżeli chodzi o ilość zadawanych zadań domowych. Mamy przypadki z drugiego bieguna, że tak powiem, czyli z Finlandii, gdzie zadaje się niecałe 3 godziny prac domowych uczniom. Niemcy, które wyznaczają no tak mniej więcej średnią krajów członkowskich, czyli coś poniżej 5. No i Belgia, Kanada, Holandia, czyli państwa, w których no zadaje się tych zadań mniej niż u nas, nie jakoś znacznie mniej. No i tutaj na usta pcha się kolejny bardzo prosty do zauważenia wniosek. Mniej zadań, lepsze wyniki, zero zadań, najlepsze wyniki. Szczerze mówiąc, trochę mi się wydaje, że w Ministerstwie Edukacji tak sobie pomyśleli, natomiast byłby to kolejny fałszywy wniosek. Dlaczego? No trochę was oszukałem. Jakoś tak się złożyło, że mi się wykres uciął i Estonia mi umknęła. W Estonii zadaje się więcej zadań niż w Polsce. Jest to praktycznie no równe 7 godzin, można powiedzieć. Ale i tak idzie im lepiej na tych testach z matmy, więc o co tutaj chodzi? Co ja mam myśleć o tym wszystkim? No właśnie. Za pomocą tego trochę długiego wstępu chciałem przybliżyć tę sprawę najdokładniej jak się tylko da i zwrócić uwagę na fakt, że to nie ilość zadań powinna być elementem dyskusji na ten temat. Niestety dzięki działaniom MEN-u tak właśnie jest. Mimo że minister Barbara Nowacka mówi o rzeczach, które są istotne, które wymagają zmian, o negatywnych skutkach obecnej jeszcze sytuacji, jeżeli chodzi o prace domowe w Polsce. Natomiast działania, jakie podejmuje, no chciałoby się powiedzieć jej ministerstwo, no nie wskazują na to, że oni rozumieją ten problem. Także w tym materiale skupimy się na tym, co rozporządzenie o zadaniach domowych ma na celu zwalczać, czy robi to poprawnie, czy <laughs> może zrobić to lepiej. PS raczej może w większości przypadków. Postaramy się to wszystko poprzeć konkretnymi badaniami. No i żeby nie było też zbyt nudno, to powiemy sobie, no tak jak zresztą zrobiliśmy to w wstępie, o różnych problemach, które pojawiają się, kiedy dyskutujemy o zadaniach domowych, a w szczególności o tym, jak wiele błędnych przekonań pojawia się, jeżeli chodzi o prace domowe. W tym również wśród tych, którzy są bezpośrednio z zadaniami powiązani.
A nawet je zadają. Jeżeli podobają się Wam takie materiały i chcecie zobaczyć ich więcej, dajcie lajka, dajcie suba, wpadnijcie na nasze rewersowe socjale, w szczególności na Instagrama, gdzie w rolkach wrzucamy takie krótkie newsiki na tematy edukacyjne oczywiście. Oraz zapraszam też serdecznie na rewers-edu.pl, gdzie dowiecie się więcej o tym, co robimy, kiedy nie nagrywamy filmików do internetu. Bez zbędnego przedłużania wracamy do sedna materiału. Podsumujmy sobie parę rzeczy. Wiemy o tym, że uczniowie w Polsce spędzają sporo czasu nad zadaniami domowymi. No myślę, że można to powiedzieć, sporo czasu. Zarówno w porównaniu z przebadanymi pod tym względem państwami, jak i po prostu zdrowym rozsądkiem. Jest tego za dużo. A tak naprawdę no, tak było w roku 2012. Nie wiemy, czy tak jest teraz, nie zostało to jeszcze zbadane. Mała poprawka, nie zostało zbadane po pierwsze przez badanie PISA, do którego się odwołujemy, po drugie w zakresie wszystkich przedmiotów. Przytaczam wam tutaj wyniki z badania, do którego my w materiale odwołamy się za chwilę, w nieco innym kontekście, co prawda. Jest to badanie przeprowadzone parę lat później, bo w 2015 udało się za jego pomocą zmierzyć, ile czasu uczniowie podstawówek spędzali dziennie nad zadaniami z matematyki. No i biorąc pod uwagę fakt, że większość uczniów spędza więcej niż pół godziny dziennie nad matematyką w domu, kiedy dorzucimy sobie do tego inne przedmioty, myślę, że możemy bezpiecznie założyć, że sytuacja wtedy była praktycznie identyczna. Ogólnie znając teraz podejście nauczycieli do zadań domowych, które no zmieniło się. Wydaje mi się, że się zmieniło, nie mamy na to danych, natomiast każdy gdzieś tam ma jakiś dowód z własnej kieszeni. Można założyć, że się zmniejszyła ta ilość zadań jeszcze. Oczywiście, że tak. Natomiast nie wydaje mi się, żeby zmieniła się ona na tyle, żeby no faktycznie można było mówić o jakiejś zmianie. Jeśli nawet to okej, szczerze mówiąc, niewiele nam to zmienia. Dla nas tak faktycznie najważniejszy jest inny wniosek, którym zakończyliśmy sobie ten wstęp, czyli fakt, że ciężko doszukać się faktycznej korelacji, jeżeli chodzi o ilość zadań domowych, a wyniki w nauce. Tak na logikę, skoro to nie czas przekłada się na wyniki, no to musi to być jakiś inny element tych zadań, czyli prawdopodobnie ich zawartość, ich jakość, ich typ. Zapewne tak jest. Czy mam na to jakieś potwierdzenie? Mamy coś tam. Coś tam mamy. Tutaj na pomoc przychodzą nam, chciałoby się powiedzieć, przysłowiowi amerykańscy naukowcy, a tak dokładnie Harris Cooper, czyli badacz, który na swoim koncie ma kilka metaanaliz, jeżeli chodzi o pracę domową właśnie. No i w swoim słynnym wydawnictwie z 2007 roku, The Battle Over Homework, Cooper dochodzi do wniosku, że dla uczniów w różnych klasach zadania domowe powinny mieć różne, no, zamierzone efekty. W tych najwcześniejszych klasach, czyli tych zerówkowych pierwszych, uczniowie powinni przez zadania domowe nabierać dobrych nawyków, jakoś nastrajać się pozytywnie do chodzenia do szkoły, pozwalać rodzicom na ingerencję. No mimo wszystko w tych pierwszych klasach ciężko jest rodzicowi czasem otworzyć książkę i się dogadać z dzieckiem, co robiło, bo to dziecko <laughs> też do końca pewnie nie wie, w sensie nie jest w stanie tego powiedzieć tak dokładnie, bo też nie wie, po co to jest jeszcze, no wiadomo, o co chodzi. Zadania domowe dla uczniów w nieco wyższych klasach według Coopera powinny przygotowywać uczniów do podążania w celu jakiegoś sukcesu szkolnego, oczywiście przez jakieś takie spokojne, lekkie metody, zabawy, Gdzieś tam troszeczkę bardziej poważne, wiadomo. Natomiast na takim najwyższym poziomie dla uczniów starszych powinny one mieć no już taką totalnie bezpośrednią rolę w ich wynikach na testach i ocenach. Natomiast mówię tutaj o tym, żeby zwrócić uwagę głównie na tę drugą grupę, czyli uczniowie nie najmłodsi, nie najstarsi, w przypadku których sami nauczyciele, no bo jakby to do nich finalnie należy decyzja o zadaniu jakiegoś zadania domowego i o tym, czym to zadanie będzie, za szybko podejmują decyzję o tym, żeby z ucznia młodszego zrobić tego ucznia starszego i przerobić go już w maszynę do zdobywania wyników na egzaminach. A tak naprawdę powiedzieć, że podejmują decyzję, to jest trochę za dużo powiedziane, no bo szczerze mówiąc wydaje mi się, że nauczyciele nie zdają sobie do końca sprawy z tego, jak ważny jest ten cel, z którym zadanie domowe jest zadawane na danym etapie edukacji. No i teraz możemy się przyjrzeć temu wcześniej wspomnianemu wykresowi w całej jego okazałości. Poza tym faktycznym czasem spędzonym nad zadaniami z matematyki przez uczniów, to badanie badało również, ile czasu według nauczycieli uczniowie spędzają nad zadanymi przez nich zadaniami. No jak widać, rozbieżności tutaj są dosyć spore. Ten mój taki pierwszy wniosek, że nauczyciele chcą pchać już uczniów w kierunku tej grupy trzeciej, gdzie zadania powinny być zadawane stricte po to, żeby wpływać na performance ucznia, wziął się właśnie stąd, bo wydaje mi się, że właśnie za pomocą ilości tych zadawanych zadań nauczyciele najczęściej próbują pchać uczniów, pchać ich w kierunku, bezpośrednio w kierunku sukcesu jakiegoś takiego szkolnego. Ale po pierwsze, nie jest to jeszcze ta grupa wiekowa, w której zostały udowodnione faktyczne efekty zadań domowych, które ukazują się w ocenach czy wynikach na egzaminie. Po drugie, nawet te badania, w których udowodniono zależność między wykonywaniem zadań a lepszym radzeniem sobie na różnego rodzaju testach wśród tej najwyższej grupy uczniów, nie znalazły żadnej korelacji między ilością zadań a lepszym performancem, tylko po prostu ich obecnością. Uczeń, który wykonywał zadania, radził sobie lepiej. I o ile stoję przy tym, że jest to na pewno jedna z takich głównych przyczyn tego takiego uczniowskiego obłożenia zadaniem domowym, to zaraz zerkniemy sobie <laughs> dalej w to badanie, gdzie znajdziemy drugą, no dużo bardziej martwiącą przyczynę, czyli już takie faktyczne, fizyczne, nazwane cele, z jakimi nauczyciele zadają zadania domowe. Powiedzmy sobie jeszcze w ramach tego badania o tym, jak nauczyciele wypowiedzieli się na temat celu, w jakim zadają uczniom zadanie domowe. Niemal wszyscy badani nauczyciele byli zdania, że głównym celem prac domowych jest nauka systematyczności i odpowiedzialności. Wskazywali też rzeczywiście na wzrost motywacji i zainteresowania przedmiotem, utrwalenie materiału, przygotowanie do sprawdzianu. Wspaniale, to wygląda dobrze. Natomiast fakt, że mniej niż połowa nauczycieli, między 40 a 43%, podkreślało, że celem zadań domowych jest przerabianie materiału, na który nie starczyło czasu w klasie, przygotowanie do nowego materiału czy zaangażowanie rodziców. Nawet jeżeli w ramach tych 40% większość odpowiedzi to było oczywiście zaangażowanie rodziców, No to dalej niewiele to zmienia, bo właśnie to zaangażowanie rodziców ma sens tylko i wyłącznie w tych najmłodszych klasach. Potem u ucznia powinna zacząć wykształcać się swojego rodzaju autonomia, własne działania, a zarówno właśnie to zaangażowanie rodziców, jak i przerabianie dodatkowego materiału doprowadza do, po pierwsze, niezdrowego zaangażowania rodziców, czyli realizację zadań domowych za ucznia po prostu, oraz drugą stronę tego smutnego medalu, czyli tych, którzy mają hajs, ale nie mają czasu, czyli napędzanie rynku korepetycji. Więc tutaj już dochodzimy tak faktycznie do tego, co może być realnym problemem, jeżeli chodzi o zadania domowe w polskiej edukacji. No i najbardziej kłującym w oczy jest oczywiście ten fakt, że te zadania są ze złym celem po prostu zadawane. No i fakt, że jest ich za dużo, bo nauczyciele sami nie wiedzą, ile uczniowie spędzają czasu nad nimi. Teraz w końcu możemy zagłębić się w to rozporządzenie, które zrobiło tyle, tyle, tyle hałasu. Zgodnie z rozporządzeniem w klasach 1-3 szkoły podstawowej nauczyciele nie będą zadawać prac domowych do wykonania przez ucznia w czasie wolnym od zajęć dydaktycznych. Wyjątkiem stanowią prace dotyczące usprawnienia motoryki małej, czyli ćwiczeń polegających na rozwijaniu umiejętności ruchowych dłoni. W klasach 4-8 szkoły podstawowej uczniowie nie będą mieli obowiązku wykonywania prac domowych zadawanych w czasie wolnym od zajęć dydaktycznych. Wykonanie lub niewykonanie pracy domowej nie będzie oceniane. Zadania dotyczą prac pisemnych i praktyczno-technicznych na poziomie szkół podstawowych. Przy czym warto wspomnieć, że w szkołach średnich faktycznie zadania domowe zostają. Nie ma tutaj żadnych zmian, co w sumie zgadza się z metaanalizą Coopera, no i takim raczej konsensusem naukowym, można powiedzieć. Totalny brak prac domowych w klasach 1-3, średnia sprawa. No progres w tych pracach nie może zostać tak sucho zmierzony punkcikami i wynikami, natomiast po to, żeby on potem w następnych etapach edukacji mógł być zmierzony w ten sposób i żeby przynosił on efekty, no to wydaje mi się, że te nawyki wprowadzone za dzieciaka są całkiem ważne. Więc wydaje mi się, że w tej kwestii rozporządzenie ma bardzo duży potencjał na to, żeby zdusić postęp dziecka jeszcze w zarodku. Taka totalna rezygnacja z tego no może nie być naprawdę dobrym pomysłem. W klasach 4-6 sprawa ma się już nieco inaczej. Brak obowiązkowych prac domowych zadawanych w czasie wolnym. W ramach idei Coopera, że na tym etapie uczniowie powinni być tak faktycznie pchani w kierunku rozwoju, raczej nie zmuszani i mierzeni punkcikami i przygotowywani do tego, że będą mierzeni punkcikami przez kolejne, kolejne lata swojego życia. Ma to całkiem sporo sensu. Nie wydaje mi się, żeby to było perfekcyjne rozwiązanie. Fakt, że uczeń ma możliwość zrobić jakieś zadanie i nie wisi nad nim bicz zwany oceną dobrą lub złą, może być motywujący. Natomiast czy jest na tyle motywujący, żeby tych uczniów, którzy raczej nie czują za bardzo potrzeby robienia tych zadań, zmotywować do tego, żeby je robić? No nie wydaje mi się. Natomiast tutaj nie możemy mówić o takim kompletnym zignorowaniu wszelkich badań. Idea jest okej, idea jest naprawdę spoko, ale w ramach nawet tej fajnej idei zostały podjęte radykalne kroki, które mogą nawet wywołać plagę braku uczniowskiej produktywności i chęci do działania.
Powiedzmy sobie teraz właśnie trochę o uzasadnieniach tych właśnie zmian. Ministra Barbara Nowacka mówiła, że efektywność prac domowych zależy od ich jakości, nie od ich ilości. Nadmierna ilość prac domowych może prowadzić do zmęczenia uczniów, zmniejszenia zainteresowania nauką, zwiększania nierówności edukacyjnych z uwagi na zróżnicowane zasoby dostępne w domu i wsparcie uczniów przez rodziców. No i poszerzenie tutaj tego, dzieci nie będą zmuszane do odrabiania lekcji, które bardzo często właśnie wymagały pomocy rodzica, dodatkowych korepetycji. Czyli ogólnie rzecz biorąc rzeczy, o których sobie wspomnieliśmy. No i teraz jako taki finalny etap tego naszego dzisiejszego rozważania nad tym rozporządzeniem, możemy sobie w tych właśnie trzech kryteriach rozpatrzeć tę właśnie ustawę. Jak ona je realizuje, czy można zrobić to lepiej. Więc zmęczenie, brak zainteresowania nauką. Oczywiście no, są to rzeczy, które występują. Do tego można dorzucić jeszcze stres związany z jakimś przedmiotem, czy też jakieś lęki, które pojawiają się i są badane chociażby przez badania PISA. No i teraz właśnie, czy możemy zwalczać właśnie takie rzeczy totalnym brakiem nauki? No, jest to naprawdę skrajne rozwiązanie, prawda? Tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej. Załóżmy taką hipotetyczną sytuację, że to rozporządzenie będzie trwało dalej i będzie trwało przez kolejne 6 lat. No i jest sobie taki jeden uczeń, który idzie w wrześniu 2024 roku do szkoły. Przez pierwsze 3 lata swojej edukacji nie robi zadań domowych, tylko maluje szlaczki w domu, bo to zostało oczywiście opisane w rozporządzeniu, a przez kolejnych 5 lat nie ma w ogóle obowiązku wykonywania zadań domowych. Więc jak takie dziecko ma w ciągu pierwszych 3 lat, gdzie tych zadań domowych nie wykonywał praktycznie wcale, zrozumieć, że potem te zadania domowe będą mu całkiem potrzebne? Jak takie dziecko ma wiedzieć coś o dyscyplinie, o systematycznej pracy? Z gadek nauczyciela w szkole, no te gadki nie są popierane żadną pracą. Z wzorców w domu, no nie wszyscy mają wzorce dobre. Mamy tutaj dwie skrajności, albo wielki but, który wystawia za zadanie ocenę, albo jego absolutny brak. Jest taki uczeń, który nie musiał w ogóle wykonywać zadań domowych, no może mieć bardzo duży problem ze systematyczną pracą, która jest jako tako potrzebna do funkcjonowania, zarówno w systemie szkolnym, jak i w życiu po prostu. No i można tutaj dywagować, że brak jakiegoś sensownego, systemowego rozwiązania pozwoli nauczycielom poszukać jakiejś alternatywy. No i czy taka alternatywa będzie sensowna, czyli na przykład hej, zadajmy mało zadania, kto będzie chciał je zrobi, a my potem omówimy je na zajęciach. No i nawet osoba, która nie zrobiła tego zadania, coś się z niego dowie, bo zostanie ono po prostu omówione, zostaną rozwiane jakieś wątpliwości. Wiadomo, w niektórych przedmiotach jest to prostsze, w niektórych trudniejsze, natomiast najprostsze rozwiązanie, czyli alternatywa druga, to będzie po prostu nadużycie, czyli nauczyciel zadaje zadanie i mówi, nie musicie robić tego zadania, ale może się przydać na sprawdzianie. To zadanie jest nieobowiązkowe, więc nie może go być na sprawdzianie, ale wiadomo, polska szkoła jest poza prawem, więc no totalnie coś takiego może się dziać. Ja absolutnie jestem pewien, że coś takiego będzie się działo. Znowu ci nauczyciele, dla których najważniejszym elementem tego wszystkiego jest właśnie ten but, który wisi nad uczniem, wpadną zapewne na to, żeby sprawdzać wiedzę ucznia tylko częściej. No bo skoro uczeń nie musi robić zadań domowych, no to co on będzie robił w domu? Broń Boże, nie odpoczywał, prawda? Więc niech uczy się na kartkówki i sprawdziany. W dużym skrócie, takie skrajne rozwiązanie systemowe to jest Praktycznie to samo, co jego brak. Drugą istotną sprawą, z którą za pomocą tego rozporządzenia próbuje walczyć Ministerstwo Edukacji, są oczywiście nierówności edukacyjne. I co to tak naprawdę oznacza? Ta nierówność polega głównie na tym, że ktoś może mieć niewystarczająco zaangażowanych rodziców lub niewystarczająco kasiastych rodziców, którzy zapłacą prywatnemu tutorowi. No i tutaj zwalczanie tego problemu tym właśnie rozporządzeniem to jest najbardziej taki chłopsko-rozumowy sposób, na jaki można było wpaść. No bo nie ma zadań domowych, no to nie ma rodziców, którzy będą pomagać przy tych zadaniach domowych, których ktoś nie umie, tak? Nie będą pomagać, to ten uczeń będzie na tym samym poziomie, co ten uczeń, któremu nie ma kto pomóc, tak? Tak samo jak ten uczeń, który robi zadania z korepetytorem, nie będzie ich robił z korepetytorem, bo nie będzie zadań. Więc będzie na tym samym poziomie, co uczeń, którego rodziców na korepetytora nie stać. No a co z takim przypadkiem, kiedy ktoś, kto ma rodziców ambitnych, którzy chcą mu pomagać realizować z nim różne rzeczy, po prostu będą realizować z nim inne rzeczy niż zadania domowe. To też jest to pewnego rodzaju nierówność, prawda? Tak samo ci rodzice, którzy zatrudnią korepetytora, no nie zatrudnią go po to, żeby robić zadania domowe. Jest to pewnego rodzaju walka z nierównością, ja to rozumiem doskonale, bo niwelujemy tego buta, który tworzył problem i w ogóle sprawiał, że szukaliśmy rozwiązania w rodzicach, w korepetytorach. Gdyby tak zminimalizować tego buta i uczynić go nie butem, czyli nie czymś, co grozi ocenką, no to wtedy też ten problem by zniknął, prawda? Ale to mądre głowy to w Ministerstwie Edukacji to wiadomo, że najlepiej wiedzą, nie? No i tutaj podczas edytowania materiału wpadła mi do głowy jeszcze jedna interpretacja walczenia z nierównościami, bo w tych badaniach, które sobie tutaj obczajamy, no wskazuje się na to, że w różnych szkołach są różne ilości zadań. No i naturalnie są to nierówności, <laughs> natomiast walczenie z nimi za pomocą zakazu prac domowych, no kolejne rozwiązanie chłopsko-rozumowe. Fajnie. No i tutaj teraz trzecia sprawa, o której sobie powiemy, czyli nadmierne zaangażowanie rodziców. Nie do końca chodzi o to samo, o czym powiedzieliśmy sobie wcześniej, bo nie chodzi tutaj raczej o pomoc w wykonywaniu tych zadań, tylko w wykonywanie zadań za uczniów. Wiadomo, że kiedy tych zadań jest za dużo, no to często się pojawia takie podejście rodzica typu a daj to, ja to zrobię za ciebie, ty se odpocznij. No i tutaj walka z tym problemem za pomocą likwidacji zadań totalnej ma sens. Też to jest rozwiązanie okropnie wzięte na chłopski rozum, ale ma sens. No tak, no nie ma zadania, no to rodzic nie będzie robił tego zadania, co nie? Widziałem jakiś komentarz Barbary Nowackiej albo kogoś, kto pośredniczył właśnie jej, że to nadmierne zaangażowanie ma być niwelowane dla uczniów klas 1-3. I nie chodzi tutaj o odpowiednie zaangażowanie, jakie opisuje Cooper, tylko również o robienie zadań za dzieci. Zrozumiałym jest dla mnie, znaczy nie jest dla mnie zrozumiałym, tylko no zdaję sobie sprawę, że ten problem istnieje wśród tych najmłodszych klas, że rodzice robią za nich zadania domowe. Jasne, to nie są zadania, których jest jakiś ogrom. To są zadania, które mogą sprawiać im wyzwanie. Czemu nie? No to są dzieci. Natomiast nie ma tutaj żadnego jakiegoś takiego bardzo, bardzo dużego czynnika, który sugerowałby, że rodzic Powinien w ogóle wziąć i robić te zadania. Znaczy się i tak nie powinien, ale kiedy w grę wchodzą oceny i różne tego typu rzeczy i ogromna ilość tego zadania przede wszystkim, jest to w jakimś mniejszym stopniu zrozumiałe, prawda? Tutaj nie. Jaki jest ten problem? Dzieci nie robią zadań domowych, bo robią je za nie rodzice. Jaka rola zadania jest w Polsce spełniana w klasach 1-3? No powiedzmy sobie szczerze, taka rola, jaką opisał Cooper, prawda? Są to zadania, które mają kształcić dobre nawyki, uczyć systematycznej pracy, etc. Czyli w dużym skrócie, dzieci, za które zadania robią rodzice, nie uczą się systematycznej pracy. I walczymy z tym za pomocą pozbawiania dzieci zadań domowych. Czyli dzieci i tak nie uczą się systematycznej pracy. Wychodzimy na zero, po prostu wychodzimy na zero. Dochodzimy natomiast do końca dzisiejszych rozważań. Do czego dzisiaj doszliśmy? Zdecydowanie doszliśmy do tego, że pewne problemy związane z pracami domowymi w polskiej edukacji istnieją. Doszliśmy też do tego, że zwalczanie ich kompletnym brakiem zadań domowych to totalny bezsens. Droga na skróty bardzo często i rozwiązania, które wymagają właśnie minimalnego researchu i jeszcze mniejszego namysłu. W Ministerstwie Edukacji oni oglądali te same badania co ja. I oni spojrzeli na nie i powiedzieli, ok, nasz projekt ma sens. Mam szczerą nadzieję, że to rozporządzenie to jest swojego rodzaju eksperyment i że wypadnie on sobie go tak szybko, jak w niego wszedł. Natomiast jeżeli nie, no to obym był w błędzie i oby żadne negatywne skutki z tego się po prostu nie narodziły, prawda? Mimo tego, że ten pomysł nie ma za dużo sensu, to pamiętajmy o tym, że i tak jest potrzebna jakaś zmiana. Chciałem wrócić do tego pytania, które zadałem na początku i do waszych odpowiedzi.
Gdyby tak trzeba było z miejsca oszacować, ile godzin tygodniowo spędza średnio 15-latek w Polsce nad zadaniami domowymi, to jak byście odpowiedzieli?
Czy byliście blisko tej niepełnej siódemki, czy może daleko? Dlaczego tak blisko, dlaczego tak daleko? Plan miałem taki, żeby skłonić do takiego swojego rodzaju refleksji, żeby po tym materiale spojrzeć na tę liczbę i pomyśleć, dlaczego powiedziałem akurat tak? Co skłoniło mnie, że myślę w ten sposób? Czy zapoznając się z danymi dalej myślę w ten sposób? I przede wszystkim, czy ta liczba ma aż tak dużo znaczenia, jakie nadałam jej przy odpowiedzi? Mamy wokół nas mnóstwo miejsc, w których nasze opinie mają ogromne znaczenie. Natomiast ta dzisiaj dyskutowana kwestia nie do końca taka jest. Tutaj liczą się realne badania, rzeczy, które wiemy. I ja starałem się tutaj to udowodnić, po to, żeby na sam koniec wyciągnąć taki właśnie wniosek, że bo nie pozostało mi w sumie nic innego, jak patrzeć na to całe rozporządzenie jako motywowane opinią. Nie badaniami, nie faktami, nie chęcią jakiejś sensownej zmiany, tylko pewnego rodzaju politycznym statementem. Skrajnym, popartym chłopskim rozumem bardzo często i walczeniem z problemami przez drogę na skróty. Mimo wszystko zrealizowanym po to, żeby przemówić do konkretnej grupy osób i innej konkretnej grupie osób pokazać, że nie robi się tego tak, jak oni to chcą, tylko robi się to totalnie na odwrót. Dzięki wielkie za uwagę i za obejrzenie do końca. Bardzo się z tego wszystkiego cieszę. Pamiętaj o tym, żeby zostawić ocenę, komentarz, zajrzyj na nasze socjale i na rewers-edu.pl. Do usłyszenia następnym razem.